Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy w Poland Heaven z okazji specjału, specjalu na... no znaczy z, z okazji pierwszej rocznicy kanału Pablowski jeden. I też z okazji tego, że wbiliśmy pięćdziesiąt subskrypcji. Już nawet więcej niż pięćdziesiąt. No więc tak, ym, dzisiaj sobie zagramy w Poland Heaven. To taka jeszcze nie, nie rozwinięta gierka. No, tutaj teraz sobie weźmiemy taki wóz. Free Bobux. No, ale ma podwozie. No, no to teraz sobie pojedziemy. Zrobimy dom. No, no i który sobie dom wybierzemy? Tak, tak, żeby się nie rzucało oczy, to chyba ten. Bardzo chciałbym też wam podziękować za właśnie pięćdziesiąt subskrypcji i może zrobimy z tego kolejny specjal. Dziękuję bardzo. Ym, no. Tak, trzeba tutaj jakieś auto zaparkować. No, ale dzisiaj w tym odcinku pokażę wam trochę tej mapy. Drugie pół mapy pokażę wam za rok. trzeciego maja. My sobie dzisiaj zwiedzimy kilka miejscówek tutaj. Po pierwsze, weźmiemy sobie to. Telefon. Galeria handlowa. Tutaj mamy kino. Działające. Chcę powiedzieć, że działające. Da się tutaj wejść, wyjść. Polskie fryteczki. Polskie frytasy. Nie, nie działa. A tutaj mamy Lidl. Jak widzicie, trzy D. O, kasa. Zobaczmy, co tutaj kasujemy teraz. Warzywka i owocki. No, mm, teraz idziemy sobie dalej. Na górze mamy... Co my mamy na górze? O! T V P.
Kurde. Ym, no. Dziwne, że to już dopiero trzecia minuta, a już wszystko omówiłem. To dziwne. Ym, no, więc tak. To mniej więcej tyle. Z tej galerii wyciągniemy. Teraz wam pokażę tą żabkę. Tutaj się nie da wejść, ale pod warunkiem, że weźmiemy ten telefon, to nam się otworzy taka żabeczka. Tutaj pełno różnych rzeczy mamy. O, nawet bułeczki świeże. Świeże bułeczki. No, możemy też sobie paragony wydrukować. Super ten. To jest żabka na no, a po co tam jest kasa, którą nie samoobsługowa, tylko kasa. Po prostu kasa. Więc jedziemy do miejsca zwanego Ercio Plaza. O, w ogóle widzowie, ta restauracja jest też fajna, bo tutaj jak podjedziemy, to możemy jakby... Zobaczcie, tutaj sobie wejdziemy. Tutaj są pizza. Yy, no to chyba nie ma pizzy. A druga gdzie wylądowała na ścianie, czy co? Też chcę jeszcze porzucać pizzą. Pierogi. Ale gdzie jest ta druga pizza? Pierwsza, a druga to gdzie? No, mamy takie dania. Poza pizzą, która gdzieś... O, tutaj jest. No trudno. No już jej nikt nie zje. Chyba że robaki, no. Jak jeździsz? No, okej. Jedziemy teraz sobie najpierw tu. Mamy dwa spalone kiełbaby, kiełbaby, tak? Kebaby. Dodatki. No. <clears throat> Dobra. Tutaj mamy taką galerię. Ej, widzowie, wy to widzieliście? Odkryliśmy nowy sekret. A, że teraz jestem gołym człowiekiem. Pomocy. No, jakoś... No, też trzeba coś sobie zostawić na następny rok. Tutaj też jest żabka. Znaczy nie żabka, tylko... Tylko... O. Biedra. Ona też tutaj ma, tylko że nie jak w Lidlu, tylko tutaj są pełne półki. Berlinki można kupić. Ojeju. No, widzowie. Też błagam, ym, pamiętajcie, bo tutaj filmy są przeważnie w, w wtorki, ewentualnie w środy, w środy i w niedzielę czasami się będzie zdarzać. Więc pamiętajcie, żeby was żaden content nie ominął, to zapraszam was do zasubskrybowania z dzwoneczkiem. A my teraz idziemy na Orlen. Orlen? Tak? Co ja tutaj widziałem? Kluski Śląskie Kompot, pusta. Kluski Śląskie Kompot. No. Nie próbuję otwierać. Fajnie, nawet nie próbuję. To taki właśnie wam sekret teraz pokazałem. Hot dogi. No widzowie, no to teraz sobie pójdziemy, pojedziemy. Co to też nie działa? Czemu tu żadne auto nie działa? Błagam, żeby chociaż ta taksówka <laughs> działała. Działa. Kurczę.
No. Teraz was zapraszam do zwiedzenia domku. No tutaj tak to wygląda jakoś tak przeciętnie. Mm. Kurczę. Kuchnia. Mm. Eh, słaby ten dom. <clears throat> Tak wam powiem, widzowie. I jakoś mi się nie podoba. No, no i z tego pięknego miejsca. Nie wiem, czemu tak mi się y, twarz zniekształciła. Ym, no. Kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, zostawcie suba, lajka. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko. No i pa pa.